Szanowni Państwo, przyszła pora na ostateczne rozstrzygnięcia. Dziś dowiemy się, kto wzniesie trofeum Champions League. Śląsk Wrocław zmierzy się z Pogonią Szczecin. Pozostańcie Państwo z nami. Witają Państwa Jacek Laskowski i Tomasz Smokowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania wielkiego finału Champions League. To czysta przyjemność być tutaj z Państwem i milionami widzów na świecie, którzy chcą emocjonować się tym meczem. Bez wątpienia to jedno z najważniejszych wydarzeń sportowych i mamy nadzieję, że obie drużyny dostosują się do tego poziomu. Drużyna Śląska Wrocław zmierzy się z zespołem Pogoni Szczecin.
Nadszedł wreszcie wieczór, kiedy oczy całej piłkarskiej Europy zwrócone są tu, na ten stadion, na dwa zespoły, które wystąpią w finale UEFA Champions League. Droga była długa i wyboista, ale dotarli tu po tylu meczach, zwiedzając po drodze kawał świata. Dziś jedna z tych drużyn zapisze się w annałach, a drugą czeka rozczarowanie.
Popatrzmy, jak dzisiaj prezentuje się jedenastka Śląska Wrocław. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę, jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Na ekranach widzimy teraz skład Pogoni Szczecin. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Przed nami wielki finał Champions League.
Leonardo Koutris. Odzyskana piłka, dobre zachowanie. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Niezbyt pewnie wybił piłkę. Teraz strzał! Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Świetna interwencja, znowu są przy piłce. Pogoń w natarciu, może tu być gorąco. Wrzuca piłkę w pole karne. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. I obrona teraz ograna. Jest dośrodkowanie, świetnie. Uwaga, będzie okazja! Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska. Zacznie bramkarz. Próba odbioru i przerwany atak. Ma wsparcie, by to rozegrać. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. No i wyjechał teraz za linię. Nie udał się ten drybling. Nieco luźniej zrobiło się na skrzydle. Wrocławianie powinni to wykorzystać.
I teraz kibice chcieliby strzału. I zatrzymał to ładnie. Przerwa. Zatem gramy. Zasiądźcie Państwo wygodnie w swoich fotelach i trzymajcie wraz z nami kciuki, by po przerwie wreszcie zobaczyć dobre widowisko.
A przynajmniej dużo, dużo lepsze niż...
A teraz będzie dobra okazja. Jak on to zrobił? Wybił nad poprzeczkę piłkę zmierzającą do siatki. Centra w pole karne. Hmm, miało być groźnie, ale jednak nie tym razem. Pewnie to teraz broni. Mocniejszy teraz pressing. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Pogoń odbiera piłkę. Grosicki. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Uwaga, posuwa piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Do Sebastiana Musiolika. Okazja, Musiolik. No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Leonardo Koutris. Grosicki. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. I bramkarz radzi sobie bez problemu. Utrudniają mu rozegranie. Bez sensu, prosta strata. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Dobrze teraz przeszkodził. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Schwarz. Piłka w posiadaniu Śląska, coraz bliżej bramki. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Remis nie jest jeszcze sprawą oczywistą, bo Śląsk rusza właśnie do ataku w końcówce. Traci teraz piłkę Śląsk. Grosicki. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Szansa, czy przełamie impas? Bramka! Udało się zdobyć gola!
Realnej chwili! Końcówka meczu! Nie ma już remisu! Triumf Champions League jest coraz bliżej!
Nic dziwnego, że obrona dostaje teraz burę. Stoją w polu karnym i nie bardzo potrafią doskoczyć, aktywnie zadziałać, odebrać piłkę. I tak to się kończy, kiedy nie ma chętnych do roboty.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Jest za linią obrony, uwaga! Gol! Nie, słupek! I to jest koniec, proszę Państwa! Wielki finał Champions League przechodzi do historii. I wiemy już, kto wygrał tę edycję najważniejszych rozgrywek klubowych w Europie.
Niesamowity sukces tej drużyny, w pełni zasłużony triumf, nie ma co do tego wątpliwości.
Oczywiście nie ma w tym przypadku. To wielka chwila dla całej drużyny i sztabu szkoleniowego.
Duże słowa uznania i gratulacje. Teraz, co zrozumiałe, przyjdzie czas na świętowanie.
Już za moment nastąpi kulminacja tego wieczoru. Już za chwilę będą mogli rozpocząć świętowanie. To ich wielka chwila.
Dzięki solidnej pracy doszli na sam szczyt. Popatrzmy, to już ten moment. Już za chwilę. I właśnie teraz unoszą w górę puchar. Mają go. Moment, którego nie zapomną. W tle hymn UEFA Champions League, konfetti i wspólne zdjęcie z pucharem. Wykonali plan maksimum, weszli do panteonu największych zespołów Europy. Brawo, panowie!
I teraz z pucharem Champions League udają się pod trybunę, by wyrazić swoją ogromną wdzięczność za wsparcie.
Należy im się to, mogą czuć dumę z tak oddanej grupy, która poświęca swój czas, żeby dopingować swój zespół.
Triumfatorzy UEFA Champions League ustawiają się teraz do zdjęcia. Niezapomniany moment będzie uwieczniony.
Te zdjęcia jutro będą w gazetach.